Dzień dobry, cześć.
Dzień dobry.
Cześć Marcelina.
Tak, pani się rozbiera, to ja się rozbiorę.
Tak jest.
A jak już jesteśmy rozebrani, to możemy się przywitać. Maciek Maniewski, dzień dobry.
Marcelina.
Zapraszam Ciebie na stanowisko. No witam Cię serdecznie. Słucham Cię, jakie masz oczekiwania od nas.
Chciałabym ogólnie poprawić to, co mam na głowie, czyli chciałabym wyżej, ale chciałabym, żeby został mój odrost.
Mhm. Odświeżyć.
Czyli nie chciałabym mieć koloru.
Naturalny.
Tak, naturalnie.
Myślę, że mógłby zostać, tak? Troszkę dołożymy więcej blondu. Strzyżenie takie minimum do ramion, tak? Żeby się pozbyć tych najgorszych końcówek.
Mhm.
No i pewnie jakieś tonowanie, bardziej chyba chłodne odcienie.
Tak, bardziej w chłodnych ja bym bardziej chciała.
Chłodne. Mhm.
Mhm.
Rozmowa z klientką przebiegła tak, jak zwykle to robię.
Co myślisz o propozycji fryzury swojej szefowej u waszej modelki?
No myślę, że była trafna. No tylko tak z tym chłodnym kolorem to bym tak ostrożniej bazowała, bo za chłodne odcienie zdecydowanie mogą być niekorzystne dla klientki.
Mhm. Mi zabrakło konkretów.
Mhm.
Kompletnie. Ta rozmowa jest fajna, ona jest przyjemna, ona jest taka troszeczkę po koleżeńsku się odbywa, natomiast pani nie ma żadnych konkretów. Rozmowa z klientem musi być bardzo konkretna. To rodzaj umowy, z której później musicie się wywiązać.